All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn. Very good. Go ahead now. Good golly. Bring it around now. Ladies. Good golly. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. Yeah. Ladies and gentlemen, may I present to you Mister Charlie Puth on keys. Ah, yeah. Bring the beat back.
Let me see you better boop when the beat drops.
Dobra, kolejny materiał w dwa tysiące siedemnastym.
Bring the beat.
Także nagrywam dzisiaj materiał zwieńczający całą pracę, moje układanie kostki praktycznie, którą sam wykonywałem. Był mało pomocy, raczej sam, samemu tłukłem, mało kiedy kto mi przy tym pomagał, także raczej taka w dziewięćdziesięciu procentach to jest moja robota, no i moje tutaj ogólnie co chodzi w stu procentach już wykonanie, także odwracamy telefon i nagrywamy. Od razu wam powiem, że z układaniem kostki jakoś tam nigdy nie miałem doświadczenia, do czynienia za bardzo. Jakieś tam wyrywki praktycznie, nic więcej, ale, ale naprawdę bardzo mało jakoś tam układałem kostkę. No chyba że gdzieś tutaj coś na schodach, ale to, to takie bardziej prowizorka niż takie zajęcia właśnie grubsze z kostką. Praktycznie to jest moja pierwsza praca. Tutaj co jeszcze widzicie, to będzie mozaika do zrobienia. Muszę to zaszlifować, zagruntować i pójdzie mozaika do zatarcia. Jeszcze tam z tyłu domu pójdzie taka mozaika właśnie, to tak wyszło, że trzeba zrobić. To jest takie trochę nędzne ukształtowanie terenu. Dosyć, dosyć takie nieciekawe. Trzeba kombinować. Tutaj już chciałem właśnie dołączyć się z starą kostką praktycznie, taka była stara kostka ułożona. Tutaj musiałem zrobić na równej powierzchni, oczywiście delikatne spady. Tu jest bardziej równo. Tutaj też tak troszkę można zaobserwować, że jest ten spad tak zrobiony, żeby woda oczywiście nie podciekała, tylko miała zajście, spływ jakiś tam przynajmniej. Yy, mamy obsadzoną palisadę. No, też nie do końca może to tak czasami wychodziło, tak jakbym tego chciał. Tutaj też był źle słupek. Ja go nie mogłem podciąć do właśnie ustawienia tej palisady. Musiałem troszkę zukosować to. Wymiary czasami, tak jak tutaj wychodziło, że po prostu kostka na wymiar nie pasowała, że było trzeba kombinować. Tak jak widzicie, od połówki, od połówki zaczynane. Yy, znaczy zaczynane od połówki, kończone troszkę większą połówką. I tak było trzeba tutaj troszkę pokombinować z tym. Co chodzi o samo obsadzenie, to starałem się laserem. Tutaj co chodzi o przynajmniej odwodnienie wokół domu, te główne takie, to już fajnie mi to wyszło na wymiar, praktycznie nic mi tu nie uciekło, bardzo fajnie tutaj zrobiłem to akurat. Jedna palisada to jest pęknięta, bo chciałem ją dostukać młotkiem, no po prostu pękła, ale to się jeszcze wymieni. Tutaj jest dosyć głęboko wykopane, ubijałem, no mam taki tłuczek sobie zrobiłem i tym napierdzielałem, no powiem, wiadomo, zmęczenie ogromne, tak, co chodzi o, o ubicie tego dobrze. Wiadomo, że łatwiej by było ubijać sobie, chociaż też nie do końca yy, właśnie tym yy, młotem yy, spalinowym, tak, tutaj ubijarko to. Ale tego nie miałem, jakoś też nie chciałem kupić, bo to parę groszy kosztuje, a na takie odwodnienie postanowiłem się trochę jednak pomęczyć, mieć darmową siłownię. No i tak warstwami sobie ubijałem, tym bardziej, że tu jest dosyć głęboko wykopane. No przynajmniej myślę, że mm, półtora sztycha miejscami nawet było. To pierwsze uzupełniałem podsypkę piaskiem, ubijanie piasku, zlewanie tego piasku, żeby ten piasek siadał, a później, żeby to wyszło dobrze, jakieś około dwudziestu, nawet do trzydziestu, myślę. Nie, do trzydziestu nie, ale te dwadzieścia centymetrów to tak mur beton, co chodzi o właśnie wysypkę piasku z cementem. Zwilżałem i też ubijałem kilkukrotnie to, żeby ten... Tutaj sobie różne tam jakieś konstrukcje desek robiłem, prowadnic, yy, właśnie to głównie do ściągania było yy, pod kątem wycięte. To sobie właśnie takim ustrojstwem szlifowałem tą, ten ubity piasek z cementem. Później po ułożeniu kostki, po dobiciu przez kołka starałem się dobijać yy, właśnie różne kołki tam stosowałem do dobijania i poziomice przykładałem i tego. Tutaj musiałem sobie jedynie później poprawiać, bo yy, teoretycznie nie zakładałem, że będę tak robił ten, to musiałem rozkopać, wyciąć w krawężniku i odejście wody, bo nie chciałem się zaczepiać po prostu o właśnie o te, o tę rurę. Tutaj jakby była normalnie puszczona nad, krawęż, nad krawężnikiem, nad odwodnieniem. Uroki do budowania domu to niestety też takie mają swoje niechciane rzeczy, niechciane coś, co niechcianego wyjdzie. Także <laughs> łatwiej by było się postawić, ale wiadomo, nikt nie ma, znaczy nowy budynek postawić, ale wiadomo, nikt nie ma drukarki do pieniędzy, także trzeba było sobie jakoś tam radzić. No to i tu mówię, to jest moja taka pierwsza praca, praktycznie tutaj co sam układałem wszystko. No jakoś tam parę groszy też się zaoszczędziło. Tutaj słupka obrobiłem też płytko, bo ten słupek był wylany jak ci mogę po prostu, a też chciałem, żeby to jakoś tam ten, to tam na razie jeszcze będzie trzeba to poszlifować i zafugować, podmyć go, bo tam też nie chciałem się zbytnio oczepiać praktycznie. No i dobra, przejdziemy sobie dookoła domu. A, nie zaczepiłem tutaj rynny, wczoraj zapomniałem. No i tutaj właśnie jeszcze trzeba strzelić mozaikę. Tutaj oczywiście trochę będzie trzeba jeszcze zmienić ukształtowanie terenu, bo ten teren to wiadomo jest jakiś taki trochę nieciekawy, tak jak tutaj. No ale tu jest taka twarda ziemia, że poczekam troszkę, niech może gdzie jakoś tam popada na moknie lub będę po prostu zrywał to pogłębiaczem i starał się to jakoś zbierać tę ziemię, żeby sobie to inaczej wyprofilować, bo to będzie wszystko i tak pod dom podciekało. Także, także trzeba będzie to jakoś rozwiązać, żeby właśnie uniknąć tego podciekania. Także to jest moja pierwsza robota, co chodzi o takie rzeczy. E, tutaj pewnie jeszcze nie wiem, czy akryl wezmę w kolorze czerwonym dam, zastosuję, żeby wypełnić sobie tutaj też szczelinę. Albo zielony, ale lepiej chyba by było czerwonym to jakoś wypełnić.
Właz do studni, studnia głębinowa, no tak wyszło, nawet mówię tutaj przed tego to jeszcze nie było <laughs> mowy o rozbudowie domu i wcześniej wyszła, że tu studnia, a bo to się ciągnikami nie będzie jeździło i, i, i że tak studnia na uboczu, na ogrodzie, tutaj akurat nam pasowało. No i tak strzeliliśmy tutaj właśnie studnia. Było gdzieś ją wypierdzielić nawet dalej na ogród te studnie, pociągnąć te dziesięć metrów więcej kabla i przewodu plastikowego i by było, a tak człowiek, który zrobił głupotę, tak, bo tutaj można było zawsze te pomieszczenie wykonać i bez kombinacji, no ale dobra, wyszło jak wyszło, nie ma co wnikać do tego, trzeba dalej się brać do roboty. E, ja już będę powoli przechodził do środka, robić elektrykę, no ale pierwsze jeszcze dokończę sobie ocieplanie poddasza i, i, i będę wałkował elektrykę, bo też już mam tam w miarę to przemyślane wszystko, co chodzi o rozłożenie instalacji. E, muszę się jeszcze zastanowić nad wysokością przynajmniej dolnej instalacji gniazdek, bo jeszcze dokładnie nie wiem na jakiej wysokości, tak chciałbym bardziej trafić e, uniwersalnie, e, żeby tego nie za wysoko, nie za nisko, żeby gdzieś tam wiadomo, jak posadzka, nie wiem jeszcze jak wyjdzie to ogrzewanie podłogowe, jak tego, to rozwiązać te tematy. Także będę musiał jakoś tam się w miarę wstrzelić w ten temat. No i co? No i pomału dłubać na wiosnę. Mam tynkowanie. Tynkowanie będzie gipsowe, to już sobie raczej już firmę mam ugadane właśnie z chłopakami takimi innymi, co robią tynki gipsowe. To raczej ten gipsowy pójdzie, a reszta po prostu ja się pobawię. E, Co chodzi o karton gipsy, to już raczej już będzie moje zadanie. Także, także mam trochę sprzętu, trochę kupionych rzeczy różnych ciekawych, także będzie trzeba to trochę samemu też i dłubać. Bo wiadomo, dzisiaj co nie jest <laughs> tanie, tak? Wszystko, kurde, mamy ceny, jakie mamy ceny, także, także, także tutaj może bardziej się będę rozwodził w innym materiale na ten temat, ale no jednak ta inflacja potrafi zabijać i drożenie materiałów z dnia na dzień też. Dobra, także jeszcze raz pogląd na to wszystko, jak ja to sam wykonałem. Oczywiście ten piasek na razie leży, bo to jeszcze go się tam czasami miotło przeleci, żeby wetrzeć go w kostkę. Tutaj jeszcze będę musiał właśnie tam tak samo zrobić, później to się pozamiata, ale mówię, zmienić ukształtowanie terenu, bo to jest nie za ciekawe. To posprzątać, pomyć, pozamiatać, bo to wiadomo. Tak, także to jest wszystko w czasie pracy, jak to się mówi. Dobra, tyle. Trzymajcie się, cześć.